Właśnie to, o czym jakby miesiące temu już rozmawialiśmy, czyli pamiętasz to spotkanie, które było u Adama Bielana, ta kolacja z Michałem Kamińskim i Szymonem Hołownią?
No oczywiście. Nasi widzowie pewnie też pamiętają.
<laughs> No właśnie, no i, i ja wtedy mówiłam, i to zresztą mi powiedział jeden z polityków, no nie <laughs> będę mówiła, że uczestnik spotkania, bo zaraz kogoś wsypię, o czym mówił Jarosław Kaczyński. I on bardzo nie chciał koalicji z Konfederacją i też był przed tym przestrzegany Szymon Hołownia, że jeżeli Władysław Kosiniak-Kamysz cały czas będzie po stronie Donalda Tuska, no to doprowadzi ostatecznie do tego, że będzie koalicja z Konfederacją, że Amerykanie nie chcą koalicji z Konfederacją, że oni tutaj, wiadomo, też patrzą na tą wschodnią część, tą wschodnią część, na Europę, po tym jak się też spali na A F D w Niemczech i to, też stąd to, to dużo wątków, tak, konflikt Elona Muska z Donaldem Trumpem, że oni nie chcą, żeby Konfederacja współrządziła z Prawem i Sprawiedliwością, żeby w ogóle weszła do rządu, no między innymi przez te interesy, które mają tutaj Amerykanie, a to są też żydowskie interesy, że uważają ich za niebezpiecznych. I tak Jarosław Kaczyński miał też mówić, że on uważa, że Konfederacja jest bardzo niebezpieczną partią i stąd było takie, jak rozumiem, puszczanie oka wtedy w stronę P S L-u, no bo Michał Kamiński miał ten P S L reprezentować. Jak rozumiem, teraz Jarosław Kaczyński mówi dokładnie to, co mówił nieoficjalnie na tym spotkaniu. Jak się porozmawia z politykami PiSu, to oni, jak ostatnio rozmawiałem z jakimś takim dosyć znanym politykiem PiSu, który powiedział, czy to uważasz, że to dobrze, że wchodzimy w tą konfrontację z Konfederacją, bo zamierzamy to robić. To piwo z Mentzenem, które było pana Mateusza Morawieckiego, premiera, to wszystko pokazuje, że rzeczywiście oni nie to, że nie chcą, nie będą współrządzić, bo być może nie będą mieli na to wyjścia, tylko chcą jak najbardziej uszczknąć Konfederację, chcą dopchnąć do dziesięciu procent.
No ale ta, ale ta strategia powoduje, że te wspólne rządy mogą się po prostu stać niemożliwe.
Tak, i oni też to zakładają i uważają, że wtedy pokażemy ludziom, tak, oni pójdą do Tuska, rządzić z Tuskiem i chcemy w buty Tuska ubrać Konfederację.
No to super, to w takim razie Tusk będzie miał kolejną kadencję. Zresztą nie jest powiedziane, że Konfederacja wejdzie wtedy w koalicję z kimkolwiek. Może być też sytuacja taka, że PiS znów nie będzie miał samodzielnej większości, tego jestem prawie pewien. Konfederacja nie wejdzie w koalicję z nikim, a największym blokiem w Sejmie będzie blok zjednoczony, do którego wejdą partie obecnej koalicji i one mogą zdobyć większość w takim układzie. Natomiast bardzo ciekawe jest to, co powiedziałaś, bo to jest w ogóle rekomendacja, jak sądzę, dla wielu wyborców, żeby właśnie trzymać się Konfederacji. Znaczy, że Amerykanie nie chcą współrządzenia przez Konfederację ze względu na to, że ona by stanęła na drodze realizacji ich interesów, w tym interesów lobby żydowskiego w Polsce. No to przecież wyborcy Konfederacji, jak usłyszeliby, czy usłyszeli już od ciebie takie uzasadnienie działania, działań Jarosława Kaczyńskiego, to po prostu ręce im się same składają do oklasków.
To nie jest uzasadnienie działania Jarosława Kaczyńskiego, tylko to, co usłyszeli w Stanach Zjednoczonych, tak, od, ze strony amerykańskiej. Natomiast uzasadnienie działania Jarosława